No jest L.
Ja mu nie pomogę, jak jestem tak ustawiony.
Kładzie.
Pod gniazdem.
Od noga jeden, od noga jeden.
Za B S-em.
Dobra,
O.
No i na środku B S-a.
Pierdolę. Zara wyjebie w coś, kurwa, no.
Nie, ksiądz, nie śpimy dzisiaj razem.
Paweł, mam jedno pytanie. Czy chciałbyś YouTube zagrać?
Tak, tak, tak.
To uważaj.
Zdecydowanie.
Ci się złościłem, bo mi za łeb urwie, ty.
Pawko! YouTube mówiłem, czy nie? Pa, para, pa, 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 pa. Ja mówiłem, że w dziesiątkę nie ma poru.
Dziesiątka.
Paweł?
Ale po YouTube, no.
YouTube już masz. Ja się spytałem, czy chcesz. Cyk.
No chciałem, no.
Pyk. U- ukąszenie bramki. Na dwa jeden.
Ale tam poszedł. Jak kobra tam poszedł.
Ale jakie dośrodkowanie, Bzylu? Szota jakiegoś może, to się na profesora na YouTube przecież się nadało, co?
Problem.
Dojadę środek, jeśli jest to okej z wami. Pow. Może być może rzeki.
Ta, ta.
Ale to dojedźmy normalnie, a nie co?
Sernik dzięki wielkie
Jezu, czy kropek kartofel.
I chyba tak chyba pomyślał.
A może chce?
Ewidentnie.
Nie, wszystko wygrane, Dajko.
O kur...
Sam się ślepię.
Jakie? Nice.
Kurwa, ta podkładka aż mi pitok stanął.
Pochylniaj za łupa.
Proszę o informację, czy jest git w chuj. Proszę tylko i taką informację. Proszę o informację, czy jest git w chuj teraz. Tylko taką informację, proszę. Co? Co jest? Co?
Ja on w ogóle był na tym, ty. U nas na besie.
W sumie...
Nie wiem, jak to się stało.
Nie wiem. Automatyczna dobra, no. No, Urban teraz się podciąłem. Na Nervarien słyszałem to, Cody. Dzięki duży Borek.
A jebać cię nicie.
Borek, napisz jeszcze raz, jak coś na fejsie. Paweł, wysadzaj!
Wysadzałem.
Kurwa, Paweł! Kurwa! Jeszcze jeden. Chyba.
Pewno.
Ale gdzie?
Za drzewem.
Już wjeżdżamy, już wjeżdżamy, trzymajcie się.
Jakie to pokrzepiające.
Już wjeżdżamy, już wjeżdżamy, trzymajcie się. Kurwa mać.
dwadzieścia jeden H P, panowie.
Gdzie to jest? Jeżdżę.
Kurwa mać, jolo, musimy... O kurwa, Bojlan!
G G. Bojan kierowca. Ej, tu jest strefa!
A!
Jesteśmy uratowani!
A! A!
Mateusz, spadaj!
A!
Too close.
Mam sto toksyka i żyję.
Żyję.
czternaście.
Mówiłem, wierzyć trzeba! O! Pitok mi stanął.
Ej, mam sto toksyka i nie
Musisz więcej grać.
Mówiłem czy nie mówiłem?
zginąłem, o co chodzi?
Trzeba wierzyć.
Mam sto, ej, mam sto toksyka, wbiłem w gaz i nie zginąłem. O chuj chodzi.
Pyk, pyk, pyk. Dawaj.
Ty rozumiecie to, że w czwórkę...
Może na dropa przejdzie.
O.
Na dropa sto procent.
Ty kurwa chuju. Się przeładuję. Gdzie ta paczka?
Na długiej.
Przy tym.
No wewnętrzne może być jeszcze, nie?
Ta, może być.
O ty kurwa, mam go, mam go, duszę go!
O, o, pojawił się.
Dawaj!
One shot, one shot, one shot.
Napisz mu, strzelaj się!
Raz, tylko, tylko raz mu wypal.
One shot.
Raz to dobrze.
Napisałem.
Dobrze!
Pik! Tak jak Paweł powiedział, jednego mu dałem.
Biegniemy drugą. Jestem czwarty. Koleś wychyla, dostaje pizdę.
Maybe you should take it slow.